Jeżeli chcesz taką radość poczuć, radość z bycia razem, radość z tego, że tworzymy coś, jakąś namiastkę wspólnoty, to przyjdź na synod.
Mam na imię Kasia, mam czterdzieści trzy lata.
Mam na imię Marcin, mieszkamy w Nieciszowie.
Należymy do parafii Matki Bożej Królowej Polski w Borowej Oleśnickiej. Bardzo mi zależy na Kościele i przez wiele lat czerpałam z niego mnóstwo i myślę, że nadszedł czas, że mogłabym spróbować dać coś od siebie. Chociaż finalnie powiem Wam, że wydaje mi się, że podsumowując cały synod i moje uczestnictwo w nim, stwierdzę, że po raz kolejny znów dostałam mnóstwo.
Wierzę, że wiara jest drogą i fajnie jest tą drogą podążać wspólnie. I dlatego pomyślałem sobie, że jeżeli to jest taka okazja, żeby zaktywizować świeckich, to ja tam będę. I tym bardziej, że zaangażowała się to w to moja żona i to jest wspaniałe, że mogę ją wspierać.
Nie ukrywam, że jestem mocno poruszona faktem, że Kościół, że papież chce słuchać świeckich, że zaprasza nas do dialogu, że zaprasza nas do tego, abyśmy wyrazili takie swoje najgłębsze uczucia, obawy, radości związane z Kościołem. Synod to wspólna droga i naprawdę odczuwamy, że podążamy z tymi, którzy uczestniczą w naszych spotkaniach, wspólną drogą. Budujemy wspólnotę, wzmacniamy relacje, kolejne osoby do nas dochodzą, odkrywamy niesamowite osobowości.
Ważne jest to, że mamy tam chwilę ciszy. Mamy Słowo Boże, które pozwala nam przetrawić to wszystko, o czym mówimy później. Ja głęboko wierzę w to, że tam działa Duch Święty, że to, co się pojawia, to już są konkretne propozycje, które chcemy zrealizować w naszej małej wspólnocie.
Ja naprawdę czuję, że my jesteśmy tak przepełnieni gotowością do, do działania. Na każdym spotkaniu pojawia się mnóstwo nowych pomysłów, które naprawdę jesteśmy gotowi realizować. I tak sobie myślę, że gdyby choć jeden udało nam się wcielić w życie, to już by był taki ogromny sukces, bo tak naprawdę zależy nam na tym, żeby ta wspólnota żyła, żeby była aktywna, żebyśmy się cieszyli swoją obecnością i razem podążali tą drogą do Chrystusa. Jeśli jeszcze nie uczestniczyliście w spotkaniach synodalnych w waszej parafii, zainteresujcie się, dowiedzcie się, kiedy organizowane jest najbliższe spotkanie. Będziecie wysłuchani, będziecie mogli potrwać w ciszy. Gwarantuję Wam, że odkryjecie skarby.
Jeżeli chcesz taką radość poczuć, radość z bycia razem, radość z tego, że tworzymy coś, jakąś namiastkę wspólnoty, to przyjdź na synod.
Synod to Ty.
Synod to ja. Synod to my.
Synod to my.
Zaangażuj się!
Zaangażuj się!